Witam serdecznie wszystkie wodniki dzisiaj na czytaniu majowym. Kochani, dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam do czytań prywatnych. Pamiętajcie, że to są ogólne czytania. Nie zawsze z każdym będą rezonować. Też dziękuję za lajki, za subskrypcję. Zapraszam też do komentowania filmików. I ogólnie, jak zwykle, dużo, dużo, dużo się będzie działo u tego wodnika. Szczególnie panie będą miały dużo energii, aby realizować swoje zamiary. Może dlatego, że idzie ta piękna wiosna, będzie fajna pogoda, więc panie będą się rozdrabniały. Troszkę tu, troszkę praca, troszkę dom, troszkę jeszcze wokół domu. Mnóstwo planów w tej głowie inwestycyjnych i gdzieś tu widzę te pieniądze, które gdzieś przy Was są. Także one nie powinno ich zabraknąć na realizację właśnie Waszych planów czy tam marzeń. Będziecie się zastanawiać podejmować jakąś decyzję, która Wam się bardziej opłaca. Czy to jest decyzja względem pracy, może jakiejś dodatkowej pracy, czy też nawet zakupu domu, może remontu domu. Coś tak właśnie się tutaj kręci wokół Waszego miejsca zamieszkania, ale też pracy. Panowie też tutaj, ja myślę, że dużo będziecie inwestować właśnie w dom, w rodzinę. O, i to Wam będzie dawało takie szczęście, poczucie bezpieczeństwa. Także no, szykuje się bardzo ciekawy, dynamiczny i też szczęśliwy miesiąc dla większości z Was. Dlaczego dla większości? Bo te osoby, które bardzo chcą być w związku, no niestety uważam, że to nie jest miesiąc, aby te wodniki wchodziły w takie związki. Możecie nawet nie chcieć do końca. Gdzieś tu bardziej się skupiacie nad tą finansową stroną życia. Praca, finanse, jakieś wyjazdy mogą być, plany na przyszłość. Troszkę możecie mieć takiego smutku, odczucia samotności gdzieś tam, bo no fajnie by było wyjechać z kimś na przykład, tak? Albo fajnie by było coś zrobić z kimś, a tak wszystko muszę sama i sam. Ale to są tylko takie chwilówki. Uważam, że wasza głowa będzie zaprzątnięta zupełnie innymi planami, zupełnie innymi rzeczami niż te sprawy związkowe. Coś tam ktoś się może pojawić, napisać, ale to są tylko takie podrugi wisielca, jak ja to nazywam. Nie ma tu jeszcze konkretu, także to nie jest czas dla związków. Związki stałe. No tu mi wychodzą takie troszkę problematyczne. Wy tak jakbyście trwali po prostu w tej relacji i nie potrafili jej przerwać z różnych powodów. Może się okazać, że właśnie w waszym życiu się pojawi inna osoba i teraz będziecie się zastanawiać, co zrobić, tak? Czy dalej trwać w tym związku, czy pójść za kimś nowym, lub ten wasz partner, partnerka będzie miał dylemat, czy trwać w takim zawieszeniu, bo trochę tak mi się wydaje, jakbyście żyli obok siebie.
Jakby więcej tu było pretensji, takiego chłodu, niż tej miłości, niż tego wszystkiego fajnego, co powinno być w związku. Taka wegetacja i życie obok siebie. Bardziej względem tego, że nie wiem, bo są dzieci, bo co ludzie powiedzą i może byście się zdecydowali, bo to, w czym jesteście, nie pasuje Wam, ale jest dużo ale. A przede wszystkim strach, nie wiem jak będzie, tak? Wiem co mam, może to co mam nie jest fajne, ale boję się tego, czy sobie poradzę, czy sobie dam radę sama, sam i boję się podjąć taką decyzję. A to znowu wpływa, że te wasze stosunki <clears throat> no, są takie dosyć, no, mało powiedziane, chłodne. Więc albo spróbujcie porozmawiać z tym swoim partnerem, aby coś zmienić w tym waszym związku, aby było lepiej, no albo się zastanówcie, czy jest sens marnować sobie życie dla jakiejś tam idei i w tym trwać. Zawsze wychodząc macie szansę na ponowne poukładanie sobie życia, czy to z kimś, czy to samemu, bo samemu wcale nie żyje się gorzej, niż żyjąc obok kogoś, kogo mamy w domu, kto nas po prostu totalnie wkurza. Praca i finanse. Finansowo, jak mówiłam, nie powinno Wam tutaj zabraknąć, wręcz widzę jakby zastrzyk gdzieś jakichś pieniędzy, możecie więcej zarobić, gdzieś tam jakieś pozyskać pieniądze. Dużo też będzie pracy, także zmęczenie. Szukajcie sobie takiego małego odpoczynku, bo ja wiem, że Wy się skupiacie tylko na jakimś realizacji czegoś, ale zdrowie jest też ważne, także realizacja, owszem, nic nie ucieknie, zrealizujecie coś troszkę później, ale też pamiętajcie, że trzeba poświęcić ten czas dla siebie samej, samego. Jeśli szukacie pracy, to myślę, że ta praca się znajdzie, tylko po prostu musicie szukać. Jeśli się zostawicie tym, że macie wyobrażenia o Bóg wie jakiej pracy, no to może się okazywać, że no to tak nie do końca będziecie taką możliwość mieli, ale jeśli po prostu szukacie pracy, aby Wam dała pieniądze, to tak. Więc może osoby, które nie mają pracy, po prostu chwycą coś na chwilę, a później będziecie się rozglądać za czymś po prostu właściwym. Karta Rady to jest karta sukcesu i Wy ten sukces wodniki możecie odnieść. No to wiadomo, że wszystko zależy od Waszych decyzji. Możecie mieć sukces zawodowy, finansowy, też ten domowy, ale jeśli Wy siedzicie i nic nie robicie, samo nic Wam się nie będzie zmieniało. Pamiętajcie, później się samo zmienia na negatyw, bo życie od Was wymaga, abyście Wy podjęli decyzję. To Wy macie coś zrobić, to Wy macie wyjść z czegoś i pójść w inną stronę, zaryzykować. Więc jeśli tego nie robicie, no to potem jest, dlaczego u mnie jest ciągle źle? Jest źle, bo nie podejmujesz jakiegoś wyzwania. Ciągle podejmujesz negatywne, złe dla siebie decyzje i tak jest. W każdym bądź razie uważam, że dla tych wszystkich w każdej dziedzinie życia, którzy cokolwiek robią i chcą, odrabiają te lekcje życiowe, to będzie czas sukcesu.
Aniołeczki, chemia. Istnieje tutaj silne przyciąganie magnetyczne. Także zobaczcie, być może te wasze związki, w których tkwicie, one wcale nie są dobre. To są dlatego, że jest tutaj chemia. Jeśli występuje to przyciąganie seksualne, chemiczne, tak, mówimy to coś, ale za tym coś nie idzie miłość, nie idzie szacunek, nie idzie przyjaźń, to później te związki robią się toksyczne, ale nie idzie z nich odejść, no bo mamy to przyciąganie. Więc przyjrzyjcie się własnym relacjom, czy wy nie jesteście w takiej pułapce, że z jednej strony nie potraficie bez tej osoby żyć, a z drugiej strony tak naprawdę oprócz tego takiego wow i takiej wizualizacji tego kogoś, jakby to miało wyglądać, to żyjecie w takim małym horrorze. Także no i to może być powód, gdzie no, to życie Wam troszkę daje popalić, bo po prostu trzeba z tego wyjść, tak? Tutaj się nic już nie da zrobić. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.